No, ale jedną środek miał.
To będzie przebój. <laughs> Dawaj, Maniek, dawaj, w dziesiątkę. <laughs>
No siema, Rondel.
Co ty siedzi jak na patronie szkoły, co? Co? Co siedzi tak?
No ile będziesz celował?
Kurwa, ale to ciężko się...
Daj spokój. On zawsze tak wszystko rozważa? Tak długo? <laughs>
Odsuń się, dobra.
No ja to tu!
Ty, Marian.
Kurwa. U góry się.
Siema, Bochy.
Nawet nie trafiłem chyba. Tarczy. No.
Ty, podaj, przyślij mi numer do Hoffmana.
Ale lipa. Ty, trafiłeś chyba. Razem ze mną chyba.
Dobra, dobra, dzięki, nara.
Albo i nie. Nie wiem, czy to mój, czy dwa, dwa były.
Nie, nie, gdzieś w górę, tu o, chyba.